Witamy serdecznie. Dzisiaj z Warszawy. Sąd Rejonowy Warszawa Śródmieście. Dziś proces. Proces, moi drodzy, Bustowskiego kontra producent parówek, Animex, Morliny, Berlinki, Krakuski. Moi drodzy, firma uważa, że szkalujemy firmę. Niemniej jednak, tak jak mówiłem niejednokrotnie, prawnicy tej firmy żądają ode mnie wystawienia zaświadczenia, że urządzenie jest nieprawidłowe, bo jest rosyjskie. Treść przygotowana, przepraszam najmocniej, ale no tutaj jesteśmy z boku.
Prośbę, żeby nie przed wejściem, no z boku, po prostu ludzie wchodzą. No to, no to jakby pan stanął tutaj, o, nawet to też będzie nagrywany, będzie pana widać.
Jesteśmy z boku. Dobrze. No widać.
Można przechodzić.
Dobrze.
Dziękuję.
Nadgorliwość gorsza od faszyzmu. Eee, w każdym bądź razie, moi drodzy, wymagania firmy były takie, że jeżeli opublikujemy na profilu moim oświadczenie, które przygotuje zarząd firmy Animex, a miało być moim oświadczeniem, to firma wycofa wszystkie pozwy skierowane przeciwko mnie. Nie ma takiej zgody. Nie ma takiej zgody. Jesteśmy tu dzisiaj, moi drodzy, dla przyszłych pokoleń, dla dzieciaków, albowiem ilość szkodliwych substancji, jaka jest stosowana dzisiaj w przetwórstwie mięsnym, szkodzi zdrowiu, a w szczególności szkodzi przyszłym pokoleniom. I o tym powinniśmy rozmawiać. Tutaj jesteśmy dzisiaj w sprawie, moi drodzy, w sprawie, która dotyczy każdego człowieka, każdej istoty żywej. W Polsce nie funkcjonują żadne systemy kontroli jakości, a pokażę wam tutaj, co się znajduje z boku, bo tutaj jest sąd. Zobaczcie, tutaj z boku jest ministerstwo, Ministerstwo Zła, obłudy, kłamstwa, korupcji i oszustwa konsumentów. Działania tak naprawdę w interesie korporacji zagranicznych. Tutaj zasiadają kłamczuchy, moi drodzy, albo, albo z P S L u, albo z PiSu, albo z Koalicji Obywatelskiej.
czterdzieści rynków hurtowych w państwie polskim jest na minusie. Możecie to sobie posprawdzać. Sponsorowane jest to, moi drodzy, przez społeczeństwo. Jest przechowalnią polityczną. Państwo polskie tak naprawdę nie ma żadnych rezerw energetycznych, żywnościowych i paliwowych. To, co mówię od trzech lat. Od trzech lat trąbię, że będzie głód, smród, bieda i ubóstwo i nostalgia, płacz, a w szczególności w tej Warszawie. Wyobraźcie sobie, jak zamkną te Aszony, Biedronki, te Lidle i nie będzie, moi drodzy, prądu, wody i gazu, a pozamykają to, bo to jest kwestia czasu. Nieciekawa sytuacja. Ale można mówić, moi drodzy. Kłamstwa, jeszcze raz kłamstwa, poganiane kłamstwami. To Ministerstwo Rolnictwa z tyłu nie służy na pewno polskiemu rolnictwu, a w szczególności nie służy konsumentom. To ministerstwo wystawia fałszywe zaświadczenia. To ministerstwo generuje upadki gospodarstw rolnych, stwarza zagrożenie bezpieczeństwa żywnościowego. To w tym ministerstwie, moi drodzy, padały różne propozycje, żebym odgrywał rolę tak zwanego wentyla bezpieczeństwa, na co się nie zgodziłem, dlatego że, moi drodzy, tu, a w szczególności na posiedzeniach Komisji Rolnictwa dochodzi do lobbingu. Każda komisja rolnictwa, nie tylko rolnictwa, ale i złóż naturalnych i innych rzeczy, to lobbying kapitału zagranicznego. To przedstawiciele zagranicznych korporacji. Policjanci nawet nie wiedzą, w jakiej mierze czy wojskowi otrzymywali konserwy z tuczu nakładczego, moi drodzy, ze stref czerwonych, albo które tak naprawdę powinny iść do utylizacji, to szły w konserwy. Afera goni aferę i Polska kijem podparta, nic nie warta, bo jest masa aferzystów, politykierów. Dopóki będziemy mieli, proszę Państwa, sytuację związaną z obecnością partii politycznej w tym kraju, a w szczególności tych pięciu, które są, to nigdy nic się nie zmieni w tym kraju. No dzisiaj zbierają się grupka, jest ludzi, ale pomalutku, pomalutku się będziemy zbierali.
Otworzę zgromadzenie.
Kolega tutaj otworzy zgromadzenie.
No i powiemy kilka słów, po co my tutaj jesteśmy i dlaczego tutaj jesteśmy. Dlatego tutaj jesteśmy, tak? Tak, otwieram.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Makowski. Jestem organizatorem tego zgromadzenia. Proszę Państwa, uprasza się o przestrzeganie prawa, a przede wszystkim nie nawoływanie do żadnych rasistowskich, ksenofobicznych wypowiedzi. Wszystko ładnie, pięknie, z kulturą. Pamiętajmy, że nieznajomość prawa nie zwalnia od jego przestrzegania. Zgromadzenie uważam za otwarte.
To może, to może jak, jak można? Można? E, moi drodzy, e, Piotr powiedział, powiedział bardzo mądre słowa przed chwilą. Nieznajomość prawa nie zwalnia z jego odpowiedzialności. To właśnie po prawej stronie tutaj mamy Ministerstwo Rolnictwa. Ministerstwo, które fałszuje statystyki dotyczące, moi drodzy, bezpieczeństwa żywnościowego tego kraju, mamiąc konsumentów i mówiąc, że jesteśmy krajem o największym stopniu rolnictwa w Europie. Chyba, moi drodzy, reeksportowym i importowym surowców z zagranicy. Następnie przebijane są kody kreskowe pięć dziewięć zero i wywożone jest to pod kodem kreskowym z flagą Polski. To, co mówią kierowcy, jakie mięso jest wożone do Polski, moi drodzy, z głębokiego mrożenia, śmierdzące, stare, a z tego są robione w Polsce parówki dla dzieciaków. I jak, jaki stopień chemizacji żywności jest, to wszyscy widzimy. Pan minister rolnictwa to łgarz i kłamca, jak cały PiS, Platforma, P S L, ale w szczególności wszyscy, którzy zasiadają, moi drodzy, i są powiązani z rolnictwem. W Polsce funkcjonuje sto sześćdziesiąt pięć organizacji rolniczych, z czego może cztery to ekologiczne, co chcą coś zrobić, a reszta, moi drodzy, to są wydmuszki. Żadne organizacje, które reprezentują interesy polskich rolników. To tutaj w tym Ministerstwie Rolnictwa, z tyłu za mną przy sądzie, jest źródło zła dla polskich konsumentów, moi drodzy. To tutaj siedzą lobbyści kapitału zagranicznego i korporacji zagranicznych na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. To oni tutaj tworzą legislację prawną po to, żeby upadło rolnictwo, a w szczególności, żeby rozwijał się tucz nakładczy.
Po to, żeby zniszczyć mleczarstwo, żeby uzależnić tak naprawdę naród polski od jedzenia marketowego. A tak naprawdę nikt nie czyta raportów Najwyższej Izby Kontroli. Żywność marketowa, moi drodzy, to najgorszy syf, jaki może być, powodujący nowotwory. I o tym mówią raporty Najwyższej Izby Kontroli. Dziś jest mój proces z firmą Animex, Berlinki, Morliny, Krakuski. I tak jak powiedziałem, prawnik na mediacjach firmy Animex powiedział, że oni wycofają wszystkie. Wszystkie wycofają, moi drodzy, procesy sądowe. Brawo, brawo za piękny baner. Nie wolno truć dzieci. My jesteśmy tutaj w sprawie, moi drodzy, ponad podziałami politycznymi. Tu jesteśmy po to, żeby coś zmienić dla przyszłych pokoleń. Raporty nikowskie nie kłamią. Państwo polskie jest dysfunkcjonalne, sanepidy nie funkcjonują i nie funkcjonuje nic tak naprawdę, co by chroniło konsumenta. To jest jedna wielka fikcja. E, jak można, to ja bym komuś oddał to, żeby ktoś nagrywał. Ktoś może to wziąć, nagrywać? Przepraszam. Weź, Michał. To zgasło. A. Moi drodzy, w tym ministerstwie od dwa tysiące czwartego roku nie ma reprezentanta polskiej wsi, polskiego konsumenta. Tak naprawdę
Tu się kryją tylko...
teraz, tu się kryją tylko i wyłącznie partykularne interesiki kieszonkowe. Na komisjach sejmowych rolnictwa wali się takie numery i przewały, że wam się w głowie nie mieści. Niedaleko stąd znajduje się fundusz składkowy rolników. Tam się wali przewały, moi drodzy. I to wszystko wie pan minister. Tam związki zawodowe to są dopiero, moi drodzy, skorumpowane. Przechowalnia, przechowalnia polityczna w sektorze rolnictwa, a w szczególności, moi drodzy, w rynkach hurtowych, które są wszystkie na minusie. Nie ma ani jednego rynku hurtowego, który by był na plusie. Polska jako kraj nie ma żadnych rezerw bezpieczeństwa żywności, ani energetycznego, ani paliwowego. O tym stanowiły już dokumenty, które były wyniesione z zarządu Kopacz pod nazwą Bezpieczeństwo Żywnościowe pod kryptonimem Promień Rażenia. Moi drodzy, my nie mamy żadnych rezerw. Pieniądze idą na rezerwy, ale rezerw nie ma. Przyjdzie niedługo głód, płacz i nostalgia. I będzie płacz konsumentów. Będziecie płacić za żywność tyle, że was będzie głowa bolała. Ale pan minister się wyżywi, bo pan minister w pierwszym będzie helikopterze, tak, na lotnisko. Oni już trenują z panem prezydentem razem z Jarosławem. Już trenują ewakuację z państwa polskiego. Moi drodzy, nie mamy ani rezerw gazowych, ani energetycznych, ani paliwowych, ani żywnościowych. Inflacja to wynik spekulacji na rynkach surowcowych. Na rynkach surowcowych mamy na dzień dzisiejszy sześćdziesięcioprocentowy wzrost cen dla konsumenta. Są nawet wyższe te wzrosty. Ale dlaczego tak się dzieje? Zapytajcie pana ministra, co się dzieje w Elewarze. Jakie są magazyny? Jakie są rezerwy dzisiaj? Jak napisaliśmy pismo do ministra rolnictwa o wprowadzenie zakazu eksportu z Polski zbóż, to pan minister napisał: nie możemy, bo jesteśmy członkiem Unii Europejskiej i musimy wywiązywać się z kontraktów. Niestety, ale Węgrzy, z którymi tak Jarosław Kaczyński klepał się po plecach, wprowadzili zakaz eksportu surowców rolnych, chroniąc rynek. Moi drodzy, w Polsce sanepid to fikcja, I H A R S to fikcja, weterynaria to fikcja, kontroli nie ma żadnej. Korporacje zagraniczne przy zgodzie tego Ministerstwa Rolnictwa wykupiły z naruszeniem ustawy o monopolizacji rynku zakłady Pini Polonia, przekraczając sześćdziesiąt procent rynku wieprzowiny. I co słyszymy? Polacy, nic się nie stało, jak w piłce nożnej. Nigdy się nic nie dzieje, dopóki jest spokój. I niedługo zobaczycie, jak to ministerstwo, zobaczcie, ile tu jest okien, ile tu siedzi darmozjadów, jeden za drugim, darmozjadem darmozjada pogania i tylko klepią się po plecach, panie ministrze. Tak, tak naprawdę to tutaj, dopóki się nie wyczyści dyrektorów różnych gabinetów, to nigdy nic się tutaj nie zmieni. Dlatego ja mówię, tego w ogóle nie powinno być. Izb rolniczych nie powinno być i związków zawodowych rolniczych też nie powinno być. Pan Kołodziejczak No, konserwatysta jest, ale on teraz jest za związkami partnerskimi, moi drodzy. On jest za tym, żeby na polskiej wsi były też związki chyba partnerskie, także nie wiem jak rolnicy by na to, ale tam nie... No i jeszcze... Tak, związki partnerskie za stodołą i, e, moi drodzy, przymusowe szczepienia to hasło Agrounii. Ale nie, moi drodzy, żeby się wstawić tutaj i żeby wprowadzić system kontroli jakości żywności. Miliardy, miliardy się rozpływają. Dzisiaj będziemy na sprawie z Animexem. No i moi drodzy, walczymy dla przyszłych pokoleń. My jesteśmy tutaj w sprawie, także wszystkim, którzy przybyliście, serdecznie dziękuję. Poczęstujcie się, bo dzisiaj są moje urodziny, więc y, ja mam sprawę w urodziny, a tutaj są taki skromny podarunek dla was, poczęstunek, y, y, z którego chciałbym, żebyście skorzystali. Wy też, funkcjonariusze, zapraszamy. Bardzo proszę y, się częstować, dla każdego tutaj jest. Moi drodzy, nie może być tak, żeby na teren Rzeczypospolitej Polskiej przywożono ośmioletnie, stare, magazynowane, głęboko mrożone mięso i żeby z tego były robione dzieciom parówki. I to jest prawda. Ten minister, jakikolwiek by nie był, Kowalczyk czy tam Ardanowski, moi drodzy, to wszystko kłamcy są. Ale moi drodzy, oni kłamią, bo mamy produkcję na poziomie szesnastu, sześciu milionów sztuk trzody chlewnej, niecałej nawet już, bo to wybijają wszyscy. A zapotrzebowanie jest na poziomie siedemnastu milionów. Więc korporacje takie jak Animex, jak Sokołów, jak Tarczyński importują tucz na kładszy głęboko mrożone mięso na teren Rzeczypospolitej Polskiej. I pytam się, gdzie dzisiaj są służby tego państwa? Uprawiane są świnie, które rosną w trzy miesiące, hybrydy. Dzieciaki się zajadają w McDonaldzie kurczakami hybrydowymi. To jest źródło sterydów, antybiotyków i szkodliwych substancji, takich między innymi jak glifosat pochodzący z pasz, ale też i środki grzybobójcze, które są też bardzo szkodliwe. Systemu kontroli żadnego nie ma, moi drodzy. Państwo jest zakłamane, a statystyki robi się w gusie jak się chce. To jest bardzo prosto do udowodnienia. I to Ministerstwo Rolnictwa boi się procesów sądowych. Szkoda, że mnie nie chcą pozwać, bo ja chętnie bym z nimi stanął w procesie sądowym i udowodnił. Eee, Państwo polskie potrzebuje naprawdę powa- poważnego kopa, konsumenci potrzebują naprawdę poczuć głód. To będzie niedługo w Warszawie bardzo mocno odczuwalne. Wczoraj słyszeliśmy zapowiedzi Jarosława Kaczyńskiego, że żywności i ministra rolnictwa żywności nie zabraknie. Ja tu się zakładam o każde pieniądze. Żywności zabraknie i żywność będzie coraz droższa, będzie drożała i będzie, moi drodzy, coraz bardziej niebezpieczna, dlatego że przy braku systemu kontroli jakości żywności i dysfunkcjonalności instytucji państwowych, jak główny inspektor sanitarny, to możemy sobie tylko i wyłącznie pogrzebać palcem w bucie. Cześć Mirku, witam Cię serdecznie. Chciałem podziękować, żeście przybyli. Pomału będę się udawał pod salę. No i cóż, idziemy walczyć. Idziemy walczyć o, o przyszłe pokolenia, o dobro dzieci. Pozdrawiam serdecznie.